Cześć, z tej strony azides. Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować silnik PHPORE. Po wgraniu plików na serwer F T P wchodzimy na naszą stronę i mamy przed sobą instalator. W pole serwer wpisujemy, y, host naszej bazy danych, czyli localhost. Nom de la base to nic innego jak użytkownik do naszej bazy danych. W moim przypadku jest to xgamex. Prefix the table y, to prefiks tabeli, zostawię bez zmian. Nom d'utilisateur jest to nazwa bazy danych. U mnie to również xgamex. Mot de passe to oczywiście hasło do naszej bazy danych. Po wypełnieniu tego formularza klikamy Installer. Instalator informuje o tym, że poprawnie zaimportował wszystkie, y, dane do bazy danych i informuje nas, abyśmy skopiowali ten fragment kodu P H P i podmienili zawartość pliku config P H P właśnie z nim. Zapisujemy pliczek i wchodzimy na naszą stronę. Silnik jest zainstalowany i gotowy do użycia. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku i zapraszam również na nasze forum w w w kropka kryptagier kropka p l i zapraszam gorąco do postowania.